Dzień dobry, nazywam się Joanna Kowalczyk-Bednarczyk i zapraszam Was dzisiaj na wyjątkowy odcinek o grzybach hodowlanych, a dokładnie o jednym grzybie hodowlanym, o Nameko. Posłuchajcie. Na wstępie chciałabym powiedzieć jeszcze kilka słów w ogóle o hodowlach grzybów w domu. To jest fantastyczne rozwiązanie. Wspaniale, że coraz więcej osób decyduje się na to, żeby hodować grzyby w domu na takich blokach, które są zaszczepione grzybnią. Takie grzyby, różne gatunki, możemy zamawiać u różnych dostawców, u różnych firm. Każdy oczywiście sprawdza sobie własnego hodowcę. Czasami wymaga to troszkę czasu, zanim trafi się na taką grzybnię, z którą każdy z nas dobrze się czuje i te grzyby czują się też dobrze u nas. Przyznam Wam się szczerze, że od lat używam właściwie tylko jednego producenta grzybni. Będziecie mieć pod filmem w opisie link do strony. Ja naprawdę mam bardzo mało problemów z tymi grzybniami i ja myślę, że nie jest to absolutnie kwestia tych grzybni, tylko czasami tak jest, że nie zawsze damy grzybowi w danym momencie to, czego on tak naprawdę potrzebuje, tych idealnych warunków, które ma w naturze. I to wymaga troszkę doświadczenia, troszkę prób i jest taki dobry czas na hodowanie tych grzybów w domu, tudzież na tarasie, na balkonie, ponieważ te grzyby wbrew pozorom najbardziej lubią chłód. I taki luty, marzec na balkonie według mnie jest porą idealną i te grzyby rosną absolutnie wspaniale. W lato już jest trudniej, zmienia się wilgotność, zmienia się mocno temperatura, dzień, noc. Musimy bardziej obserwować, jak rośnie grzyb, jak on się czuje i oczywiście w zależności od gatunku każdy grzyb będzie potrzebował czasem trochę innych warunków, a czasem nie. Ja pamiętam to z mojej pracy naukowej, kiedy pracowałam dużo w laboratorium, to naprawdę niektóre doświadczenia po prostu nie wychodziły, bo wiatr wiał inaczej. I ja myślę, że tak samo jest ze wzrostem grzybów. Dzisiaj o Nameko. Nameko jest grzybem oczywiście nie polskim. Tego grzyba u nas nie spotkamy w lesie, więc tym bardziej świetną opcją jest hodowanie go w domu.
To jest inaczej łuskwiak, łuskwiak Nameko, grzyb pochodzący z Azji. Hodowany jest szczególnie namiętnie w Japonii i tam jest w ogóle powszechnie dodawany do potraw, na przykład do zupy miso, do ramenu. To jest grzyb, który w ogóle przypomina swoją budową i trochę swoim wyglądem opieńki. Ponieważ zabrałam już część grzyba, możecie zobaczyć, jak podobnie do opieńki rośnie właśnie Nameko. Ma piękny kolor i te młode owocniki, one w ogóle są najlepsze. Ja troszeczkę czekałam, bo chciałam, żeby one po prostu mi tak pięknie urosły. To jest już taki ostatni moment, żeby je zebrać i ugotować, tudzież usmażyć, zrobić z nich danie. Ponieważ one, te młode owocniki, one się bardzo błyszczą, bo one są pokryte takim śluzem i to właśnie sprawia, że one mają taki bardzo słodki smak i one wtedy są najlepsze. I zobaczcie na przykład tutaj, jak wszystkie te grzyby zetnę dzisiaj, to pod spodem zaczną się pojawiać nowe owocniki. Widzicie?
Tutaj są wszędzie małe owocniki. Tu one się tak pięknie błyszczą w środku. O, i one jeszcze mają taki śluz.
Poza tym, oprócz tego, że one są naprawdę pyszne, są to grzyby o działaniach prozdrowotnych, przeciwzapalnych, przeciwbakteryjnych, przeciwwirusowych. To od lat już prowadzonych jest bardzo dużo badań na ten temat. Jest też mnóstwo publikacji mówiących o tym, że grzyby mają bardzo dużo związków działających przeciwnowotworowo, przeciw wolnym rodnikom i one są używane w profilaktyce raka. Oczywiście tych grzybów trzeba by było jeść dużo, mieć je regularnie wprowadzone do swojej diety, bądź kupować grzyby, które są w większym stężeniu, sproszkowane i wtedy na przykład dodawać je do różnych szejków. I są takie super grzyby, naprawdę, właśnie jak reishi, jak cordyceps, jak chaga, które mają naprawdę ogromną moc prozdrowotną. Więc jedzmy grzyby i to nie jest tak, że one nie mają żadnych wartości odżywczych. One przede wszystkim mają bardzo niski indeks glikemiczny i służą nam tak naprawdę świetnie. Więc jemy grzyby, a ja zapraszam Was teraz na oficjalne ścinanie Nameko. Muszę mieć do tego dobry nóż, taki mam zwykły z piłką. Jedne zetnę tutaj. Ojejku, jakie one są delikatne. Uwielbiam po prostu dotykać grzyby. O, idą, idą, idą. Zobaczcie, jak one fajnie się zrywają. One są bardzo podobne do opieńki. Bardzo są podobne. Jak pachną? Pachną przepięknie. W ogóle pachną lasem. To jest niesamowite, że możemy mieć taką namiastkę tak naprawdę ziemi, runa, drzewa. Nie trzeba iść do lasu, żeby zbierać grzyby. <laughs> Można je zbierać w domu.
Wow, jakie wspaniałe! Idą do miski. To jest tak relaksujące zajęcie, tak przyjemne. Ja mogłabym te grzyby stąd tak zdejmować cały czas. Nie wyrzucamy takiej grzybni, bo ona jeszcze może nam raz czy dwa razy dać kolejny rzut owocników. Natomiast na sam koniec już, kiedy taka grzybnia nie nadaje się już do wzrostu, to się tą grzybnię oczywiście kompostuje, więc jest to zero waste uprawa. To zabieramy się teraz za gotowanie. Zapraszam Was na risotto z grzybami. Możecie użyć każdych grzybów oczywiście. Ja dzisiaj użyję grzybów Nameko, które dusić będę w sosie sojowym, a do tego dodam jeszcze kapustę pak-choi. Zaczynamy.
Pak-choi, grzyby Nameko, oczywiście ryż, imbir, czosnek, sól ziołowa i sos sojowy z olejem sezamowym.
Risotto gotowe. Ten sos jest bardzo ważny, bo wtedy ten ryż nie jest taki suchy. Ja sobie jeszcze troszkę dołożę.
Gotowe risotto. Będziemy jeść.
Czas na spróbowanie. Pachnie przepięknie, bardzo delikatnie, dosyć słodko. Więc czas na grzyba, kapustę i ryż. Próbuję. To jest wspaniałe. To, co chrupie, to jest kapusta pak-choi. Bardzo delikatnie chrupie. Chrupie też imbir, który uduszony nie jest już taki ostry, ale ma wyrazisty smak. Całość jest delikatna, ale naprawdę wspaniałe w smaku. Zjem całe. Żegnam się z Wami. Przepis oczywiście podaję pod filmem. Nie ma jak własne grzyby. Do zobaczenia.